No cześć, cześć, witam was na kanale Klocki od Amadiego. Słuchajcie, kolejny dzień segregowania, chyba minęło 2 tygodnie od tamtego shorta, co wam wrzuciłem. No i są nieco postępy u mnie, ponieważ skończyłem klocki jasno-szare prawie i zacząłem klocki czarne. Już prawie je kończę, tutaj macie końcóweczkę. Potem zabieram się na klocki, o kurczę, koloru białego i tam są pod spodem kolor ciemno-szary. Tutaj macie inne segregowanie klocków. Tam mam na przykład na tory pojemnik, tam macie na opony dalej, tam macie gazetki. Właśnie. Ale też udało mi się zakupić, bo też narzekałem, że brakuje mi pojemników. Zakupiłem takie fajne pojemniczki za 5 zł z pokrywkami, naprawdę bardzo fajne pojemniki. Zakupiłem chyba tylko 10, a planuję jeszcze dokupić 30, bo brakuje mi tych właśnie pojemników. I wiecie co, tak segreguję te klocki i tak naprawdę mało mam tych klocków, bo miałem więcej, ale sprzedałem, poskładało się, no i się sprzedało. <laughs> Zestawy jakieś to tam składałem. Więc tutaj myślę, że szybko mi to zajmie. Potrzebuję tutaj miejsca na budowę zestawów nowych. Cóż, myślę, że możecie się też spodziewać aktualizacji za tydzień albo za 2 tygodnie. Cześć!